Dzień dobry. Przeprowadzę dzisiaj wywiadu na temat asertywności wśród młodzieży. Wywiadu udzieli pani Anna Andrzejczak. Pani Anna Andrzejczak jest pedagogiem społecznym, a także twórczynią projektu Rodzina Patchworkowa. Przechodząc bezpośrednio do tematu, czy uważa pani, że asertywność jest potrzebna młodym ludziom?
Jak najbardziej jest potrzebna każdemu, a w szczególności młodym ludziom. Młodzi ludzie funkcjonują w różnych środowiskach. Budują relacje, tak, w grupie rówieśniczej, mają swój dom, mamę, tatę, rodzeństwo. Przygotowują się w dorosłe życie. Obecnie we współczesnym świecie, gdzie naprawdę bardzo dużo jest wyzwań i wiele się dzieje, jest to nieoceniona umiejętność, czyli potrafienie wyznaczać własnych granic, nie naruszając drugiej osoby, tych, które ona wyznacza. Łączy to się ściśle z empatią, troszkę wejście w, potocznie mówiąc, buty drugiego, by przyjrzeć się, dlaczego tak czuje, dlaczego tak uważa, nie urazić go, a mimo wszystko nie zgodzić się, jeśli nam coś nie odpowiada. Czyli ja to tak zawsze określam, mm, powiedzieć w ładny, komfortowy sposób dla dwóch stron nie. Jest naprawdę bardzo ważną umiejętnością i podkreślę umiejętnością, którą na szczęście możemy się, której na szczęście możemy się nauczyć.
Skoro już pani powiedziała, że jest ona potrzebna, czy może pani stwierdzić, że dzisiejsza młodzież ma z nią problemy?
Myślę tak, <clears throat> że mm, tak jak powiedziałam, jest to umiejętność wymagająca. E, młodzież w okresie dorastania jest naprawdę wystawiona na szereg różnych impulsów. Jest to ogromna przebudowa tak naprawdę w organizmie młodego człowieka. Świat współczesny jest bardzo szybki, jest również bardzo wymagający. Macie szereg różnych obowiązków, oprócz tego chcecie budować relacje. To jest naprawdę bardzo szybko biegnący, bym powiedziała, wręcz galopujący koń. I w tym wszystkim umieć, um, potrzebna jest umiejętność dotarcia do własnego wnętrza, do siebie, by wiedzieć, czego tak naprawdę chcę, czego nie chcę. Wtedy mogę dalej wyznaczać granice. Gdy je wyznaczam, wiem, po jakim obszarze mogę się poruszać, na ile ten obszar jest dla mnie bezpieczny i teraz tak się poruszać, by nie wejść na obszar wyznaczony przez kolegę, koleżankę z klasy, przez rodzica, przez nauczyciela.
E, także jest to wyzwanie. Myślę, że jest to ogromne wyzwanie dla młodzieży mm, zachowywać się asertywnie, a powiem tak, wielu z nas dorosłych tego nie potrafi. To jest pewna sztuka. I to z tym się tak naprawdę nie do końca rodzimy. Oczywiście, że jest pewna łatwość dla tych, którzy prezentują pewne cechy, e, którzy, nie wiem, nie są ulegli, nie są tak spolegliwi, ale tutaj nie może być przemocy, agresji. E, To nie ma być takie mm, silne mm, stop, nie chcę, z właśnie z przekraczaniem tych granic. Także wielu dorosłych tego nie potrafi, a co dopiero młodzież, która naprawdę ma szereg wyzwań i ze względu na ten czas takiego dorastania, dojrzewania, całej burzy, która się dzieje w organizmie, no jest to wymagające.
Jak już Pani wcześniej powiedziała, jest to zależne w pewnym sensie od osoby. Skoro jeśli jest osoba, która nie do końca jest asertywna, czy ona może w jakiś sposób ją ćwiczyć albo się jej nauczyć?
No tak jak spojrzałam, wskazujecie pewne techniki, wybraliście pewne techniki w swoim projekcie i tutaj warto właśnie poszukać. Ja zawsze namawiam, że korzystacie z telefonów, lubicie te źródło, jeśli chodzi o wiedzę z internetu, social media. Tu trzeba być oczywiście uważnym, natomiast jest szereg fajnych materiałów, z którymi warto się zapoznać. Jako młodzi ludzie poszukać, cóż to takiego jest asertywność, jak jak zdobywać tą umiejętność, jak ćwiczyć. Można się udać do pedagoga szkolnego, można skorzystać z treningu asertywności. Także myślę, że wy, młodzi ludzie, wiecie, jak czerpać tą wiedzę. Chodzi o to, żeby się otworzyć, żeby uwierzyć, że tak można komunikować, że jest to bardzo potrzebne, by tworzyć relacje w grupie rówieśniczej, by móc się mm, dogadywać, potocznie mówiąc, z tymi rodzicami w domu, by wyjść w, do życia dorosłego, by to wejście tak naprawdę w życie dorosłe było dla was łatwiejsze, byście czuli się bezpiecznie, jak tak naprawdę mówić nie bądź tak w sposób asertywny.
Czyli w skrócie warto być asertywnym.
No tak, <laughs> zdecydowanie tak. I to polecam i tak jak młodzież, tak i dorośli muszą tę umiejętność ćwiczyć.
Bardzo dziękuję za wywiad.
Ja również dziękuję za zaproszenie. Wspaniały projekt. Do widzenia.